Okej, myślę, że możemy zaczynać. Cześć, nazywam się Sebastian Ożarek i jestem backend developerem w Orbie. Zajmujemy się różnymi wdrożenia, wdrożeniami e-commerce'owymi, robimy małe, ma, małe sklepy, średnie i też tak duże, o jakich dzisiaj będę mówił. Mamy osiemdziesięciu pracowników w biurze w Warszawie i w Lublinie oraz zdalnie. Dodatkowo y, interesuję się bezpieczeństwem I T. Biorę y, czynny udział w programach Bug Bounty, a w wolnym czasie staram się żeglować. Możecie mnie znaleźć na Twitterze oraz LinkedInie. Dzisiaj będę mówił, tak jak mówiłem wcześniej, o wyzwaniach wdrożenia dużej architektury I T do chmury. Było to wdrożenie zrobione na Azure. Najpierw opowiem, jakie wyzwanie nas spotkało, później jaka, co, co było u klienta, co u niego zobaczyliśmy. Przedstawię naszą wdrożoną architekturę, następnie powiem, jak zadbaliśmy o bezpieczeństwo tej architektury, jak automatyzowaliśmy, monitorowaliśmy wszystko oraz testowaliśmy tak, aby wykazać, że dajemy radę. Aby pokazać skalę tego wdrożenia i troszkę skupić waszą uwagę na prezentacji, myślę, że najlepszym pomysłem będzie pokazanie tego na przykładzie innych sklepów. Kwadracik na ekranie oznacza dziesięć gigabajtów użytych do klastra dla, dla, na sklep. Myślę, że dziesięć gigabajtów jest to lekka nadmiarowość na mały sklepik. To jest takiej średniej wielkości wdrożenie w Orbie, powiedzmy te trzydzieści gigabajtów, natomiast wdrożenie, o którym dzisiaj będę mówił, wygląda mniej więcej tak. Jest to dwa tysiące pięćset gigabajtów ramu, ponad nawet dwa i pół tera. Tak jak wcześniej mówiłem, stanęło przed nami wyzwanie wdrożenia tego do chmury. Klient y, chciał, aby, to, to był proof of concept, aby pokazać, że potrafimy obsłużyć naraz dwa i pół tysiąca użytkowników robiących zakupy, przechodzących procesy, y, poruszających się po sklepie i szukających produktów. Odpowiedź musiała być dążąca do dwustu milisekund. Replikacja między y, bazami musiała dążyć do zera sekund i też dwieście milisekund nie jest wynikiem dobrym, jeśli zwracamy dużo błędów. Natomiast odsetek błędów miał być równy zero. Wyzwanie podjęliśmy oczywiście. Jako Orba Lingaro byliśmy wspierani jeszcze przez architekta Azure z Microsoftu. Chciałem podziękować też z tego miejsca całemu zespołowi, z którym miałem przyjemność wdrażać to, bo naprawdę ciekawa przygoda.
Jeszcze z ciekawostek. Do finalnego testu użyliśmy czterdzieści cztery wirtualne maszyny. Elasticsearch zaindeksował dwadzieścia gigabajtów dokumentów i tutaj też yy, fajne porównanie, bo dwie i pół godziny temu Sekurak opublikował artykuł, w którym przedstawił, że wyciekły dane z takiego centralnego systemu w Ekwadorze przetrzymującego dane wszystkich obywateli. I ten system miał Elasticsearcha zajmującego osiemnaście gigabajtów, także nasze wdrożenie miało więcej danych niż wszyscy, niż dane wszystkich obywatelów Ekwadoru. Dump bazy danych wynosił dwieście dziesięć gigabajtów. Użyliśmy na tych czterdziestu czteru maszynach, czterdziestu czteru maszynach siedemset dwadzieścia cztery C P U i tak jak wcześniej mówiłem, ponad dwa i pół giga ramu. Jak to było? Do tej pory klient miał u siebie fizyczną infrastrukturę, gdzie miał trochę maszynek, wszystko to działało ok, jednak jest taki dzień w roku, gdzie sklepy są mocno przeciążone i, i większość sklepów po prostu przestaje odpowiadać, natomiast klient przygotował się na to. Jak się przygotował, dokupił po prostu więcej maszynek. Dokupił więcej maszynek, przetrwał Black Friday. Tak jakby założenia, które wcześniej były podane, właśnie były podane na przykładzie statystyk z Black Friday. Efekt tego jest teraz taki, że klient utrzymuje więcej maszyn, serwisuje je, przeglądy musi im robić, natomiast niekoniecznie są one używane. Może stąd wziął się pomysł, żeby przejść do chmury, może chce płacić tylko za to, co faktycznie używa, może chce przerzucić S L A na Azure, no tego nie wiemy. Zaczynamy. Dostaliśmy od klienta paczkę, dostaliśmy Dockera z Magento jeden, z Elasticsearchem, Solrem, Rabbitem, bazą, wszystkim, co było w zasadzie tam używane. I wzięliśmy się do pracy. Zaczęliśmy od rozrysowania architektury, zaczęliśmy od baz danych. Tak jak wcześniej mówiłem, replikacja baz miała dążyć do zera. Udało nam się to spełnić. Udało nam się to spełnić z pomocą klastra bazodanowego Percona. Zapewnia on synchroniczną replikację na wszystkie slave'y w tym samym czasie, spójność, konsystencję danych. Jest bardzo łatwo skalowalny, bo kiedy jesteśmy przygotowani do zeskalowania Percony, tak naprawdę możemy to zrobić w ciągu paru minut. I właśnie zoptymalizowana wydajność Percony pozwoliła nam uzyskać tak niski czas replikacji.
Żeby to wszystko, żeby spełnić tą replikację, oczywiście musieliśmy troszkę się pobawić z konfiguracją bazy. Cały czas mieliśmy status opóźnienia replikacji, która kiedy wynosiła już powyżej sekundy, to całkowicie odrzucaliśmy test. Nie mogło się tak wydarzyć. Wszystkie połączenia, które były zrywane, również musieliśmy monitorować. Wszystkie, które się przedłużały. Cały czas dla pełnej replikacji też musieliśmy monitorować ostatnią pozycję na bazie master, tak aby na slave'ach wszystko, wszystko zgrywało się z masterem. Ostatecznie wdrożyliśmy coś takiego. Na tym oparliśmy nasz główny test. Były to cztery slave'y, jeden master. Tak naprawdę ruch na, na, na cały klaster bazodanowy powinien być rozrzucany proxy S Q L-em. Natomiast na potrzeby proof of concept pominęliśmy to, po prostu zrobiliśmy skrypt, który na instancję aplikacji rozpisywał I P różnych maszyn, bo tak jak mówiłem, to jest cały czas proof of concept. To, to nie wdroż-, nie wdrożyliśmy jeszcze tego na produkcję. Dalej przejdźmy do aplikacji. Aplikację od początku wiedzieliśmy, że postawimy na zestawie skalowalnym Azure'a. Jest to bardzo fajne narzędzie, ponieważ yy, w zasadzie podłączamy obraz aplikacji. Skąd wziąć ten obraz, później powiem. No i możemy w parę minut wyskalować sobie yy, nasz klaster, w tym akurat w naszej subskrypcji do sześciuset maszyn. Także dla tego testu użyliśmy tylko dwadzieścia pięć maszyn, więc myślę, że możemy znacznie, znacznie polepszyć odbiór sklepu. Przed, przed, klas-, przed zestawem skalowalnym stanął cache Varnisha, również na zestawie skalowalnym, również tworzony z obrazu. Yy, Oprócz tego, że cache'ował strony, to rozrzucał ruch na instancję aplikacji Magento. A przed Varnishem load balancer ażurowy, standardowy, więc tu już bez żadnych dodatkowych udziwnień. E, oczywiście to wszystko nie działałoby tak szybko, gdyby nie dodatkowe usługi, które wspierały e, nasze wdrożenie. Po pierwsze był to Solr i Rabbit. To była nasza najmniejsza maszynka, z którą e, absolutnie nie mieliśmy żadnego problemu. E, W zasadzie podstawowa konfiguracja pozwoliła nam na bezproblemową pracę, plus podczas testów, które otrzymaliśmy od klienta, wydaje nam się, że ani Solr, ani Rabbit nie były obciążane, także może faktycznie przy produkcyjnym teście musielibyśmy to powiększyć, coś dokonfigurować, natomiast do testu, który nam dostarczył klient, wystarczyła podstawowa konfiguracja. Dalej N F S. N F S miał szybkie dyski, miał duże, mm, mógł przyjąć duży load, natomiast mieliśmy z nim mały problem, który był dosyć ciężki do wychwycenia, mianowicie e, wszystkie miniaturki symlinkowały do dużych zdjęć, co do wydebugowania jest dosyć trudne. E, Długo się zastanawialiśmy, czemu jest tak, że ruch na, na, na sklepie jest nieduży, natomiast e, wszystko się nudzi, a N F S jest obciążony. Wyszło, że po prostu musimy e, użyć miniaturek, a nie, nie, nie symlinkować miniaturek do dużych zdjęć, o czym nie wiedzieliśmy po prostu, bo też otrzymując paczkę, no nie przeglądaliśmy każdego pliku i każdego symlinku. Dalej był Redis. Redis sesyjny stał na oddzielnej maszynie, tak abyśmy mogli kontynuować nasze zakupy z każdej, e, z każdej instancji, na której będziemy. I Elasticsearch. Elasticsearch też został fajnie wdrożony, ponieważ jest to usługa Azure'a, którą możemy sobie wyklikać i, i bez problemu, po prostu bez, bez stawiania kolejnych maszyn, bez jakiejś konfiguracji mamy Elasticsearcha gotowego z, na skalowalnym zestawie z load balancerem ażurowym. Tyle danych wymaga oczywiście jakiegoś zabezpieczenia. Podczas wdrożenia warto jest zaznajomić zespół z tym, czego będziemy przestrzegali, czego nie robimy. I tak na przykład warto nie mieć anonim-, anonimowych kont S S H. Warto, żeby każdy odpowiadał za to, co się dzieje na jego koncie i za to, co na nim robi. I dlatego myślę, że każdy deweloper, który pracuje nad wdrożeniem, powinien mieć swoje konto na, na tych maszynkach, na których potrzebuje, imienne, bez anonimów. Tak samo dobrze nie zostawiać furtki dla ataków brute force i yy, używać jedynie klucza do zalogowania na... Znaczy może nie, unikać używania hasła, a używać klucza publicznego, prywatnego do zalogowania na S S H. O S S L-u chyba już zostało powiedziane bardzo dużo, więc yy, myślę, że nie musimy się rozgrzebywać nad tym tematem. Jest to podstawa, którą chyba każdy będzie przestrzegał. Dalej, dedykowane konta MySQL. Nie każde konto potrzebuje uprawnień do zapisu, do odczytu, dlatego warto, aby konkretną akcję wykonywało konto z konkretnymi uprawnieniami. Dzięki temu, gdyby gdzieś pojawiła się jakaś luka jednak, to nie, nie zawsze wszystko będzie można wykonać z tego użytkownika. Tak samo mm, preprodukcja nie musi mieć dostępu do produkcji, do U A T A, jakieś robocze maszynki nie muszą mieć również dostępu do produkcyjnych, dlatego warto jest tworzyć segmentację sieci, umieszczać w sieci tylko te maszyny, które faktycznie muszą się ze sobą komunikować.
I, i nie zostawiać furtki dla ewentualnego ataku na inną maszynę, przez którą będziemy mogli się dostać na kolejne. W Azure fajnie możemy też wyklikać firewalla, anti-DDoSa, gdzie no, za pomocą różnych scenariuszy będziemy odcinali różny ruch, będziemy banowali różne I P. Też dobrym pomysłem jest użycie V P N-a i pozbycie się publicznych I P na tych maszynkach, gdzie ich faktycznie nie potrzebujemy, bo wystarczy, że będą chodziły sobie w sieci wewnętrznej. Człowiek jest omylną istotą, może różne rzeczy zrobić na różne sposoby, dlatego już też od dawna wiadomo, że jeśli coś da się zautomatyzować, to trzeba to zrobić. I tak od początku używaliśmy narzędzi DevOpsowych Azure'a. Na repo Azure'owym trzymaliśmy wszystkie nasze automatyzacje, skrypty do monitoringu, gdzie mogliśmy współdzielić kod, który tworzymy. Jedynie czego tam nie trzymaliśmy, to kluczy i tokenów do Azure'a, z wiadomych przyczyn chyba. Dodatkowo, robiąc tak duże wdrożenie, trzeba pamiętać, że może stanąć przed nami najlepiej, jeśli stanie przed nami możliwość wdrożenia tego produkcyjnie. I przy tak wielu zasobach istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że się w czymś pomylimy podczas wdrażania tego. Dlatego na bieżąco każdy z deweloperów, każda osoba, która była odpowiedzialna za swoje maszynki, resource grupy, sieci, tworzyła templatki, wrzucając je właśnie do wspólnego repo, tak aby można było w zasadzie za pomocą jednego skryptu postawić na nowo klaster używany do, do naszego wdrożenia. I gdyby nam przyszło to rozstawić produkcyjnie, użylibyśmy po prostu templatek, gdzie wszystkie resource grupy, wszystkie sieci, wszystkie maszyny automatycznie pojawiłyby się na Azure. Kwestia paru minut yy, provisioningu tego. Okej. Tak duży klaster zjada też potężne ilości pieniędzy, więc warto jest mieć możliwość odcięcia tego w jednym momencie. Stworzyliśmy do tego też skrypcik, który wyłączał wszystkie maszyny yy, od razu. Można też ustawić na przykład godzinowe odcięcie maszyn, jednak często pracowaliśmy do późnych godzin wieczornych, dlatego to nie do końca miałoby sens. Po prostu stworzyliśmy skrypt, który to będzie wyłączał. Również nie zawsze potrzebujemy dużego klastra, dlatego też ustawi-, ustaliliśmy tam kilka możliwości do zeskalowania tego na mało, średnio, dużo, gdzie development może odbywać się na bardzo małym y, klastrze, natomiast średnie i duże testy już wypadałoby, żeby były mocno rozłożone.
Nie ma też sensu pchać ruchu z Varnisha na niedziałające instancje. Dlatego stworzyliśmy taki health check, który sprawia, że Varnish nigdy nie wyśle ruchu na instancję, która nie odpowiada. Nawet jeśli nam odetnie jedną instancję, ona nie dostanie ruchu i nie sypnie błędem, ponieważ będzie to przekierowane na kolejną. Wcześniej też mówiłem o zestawach skalowalnych. Zestawy skalowalne używane przez nas potrzebują obrazów, a obrazy możemy im dostarczyć za pomocą narzędzia, również w narzędziach DevOpsowych Azure jest. Służy do budowania obrazu z pipeline'a, wcześniej na, napisanego przez nas. I dba, dzięki temu zawsze każda instancja rozstawia się w sumie kwestia, kwestia wstania maszynki i razem ze świeżym kodem, ponieważ obraz już jest przygotowany u nas na storage'u. I tutaj też, tak jak mówiłem, maszynka, która buduje obraz, nie musi mieć dostępu do produkcyjnych zasobów, bo później w ramach subskrypcji naszej możemy przerzucić ten obraz po prostu gotowy do tamtych zasobów, natomiast sama maszynka nie musi mieć dostępu do produkcji. Aby testy się powiodły, aby usuwać na bieżąco wszystkie błędy, które nam wyskakiwały, wszystkie opóźnienia, oczywiście musieliśmy monitorować. Mniej więcej tak wyglądał ekran do monitoringu jednej osoby. Nad wdrożeniem, jak widzieliście, pracowaliśmy w kilka osób i takich ekranów było kilka. Niejednokrotnie spotykaliśmy się w jakiejś sali konferencyjnej, gdzie na wielkim telewizorze mieliśmy masę wykresów z Azure'a, patrząc, co odpada, plus każda osoba odpowiedzialna za różne etapy wdrożenia miała u siebie otwarte mniej więcej tego rodzaju yy, ekrany do, do monitoringu tak wielu maszyn i zasobów. Do monitoringu używaliśmy New Relica, super narzędzie, bardzo łatwe do podłączenia pod bardzo różne systemy. Yy, Pozwala nam pokazać, gdzie są opóźnienia. Przy płatnej, przy bardziej premium wersji możemy również zerknąć na slow logi. Do monitoringu używaliśmy też właśnie health checka, gdzie patrzyliśmy, która instancja odpada i na której się skupić, jakie tam błędy mogły nam wypaść. Tak jakby nie musieliśmy szukać po, po, po konkretnych instancjach, gdzie coś się stało, tylko już health check pokazywał nam, która odpadła i gdzie mamy szukać błędu. Kontrola replikacji, o której mówiłem wcześniej, była ona niezbędna do tego, żeby, żeby wiedzieć, czy, czy jesteśmy w normie, czy nie. I ma i to do, do podglądu zapytań, do obsługi tego, co nam się troszkę dłużej schodzi.
I testy. Finalnie testować mieliśmy to na BlazeMeterze, to było wymaganie klienta. Klient też yy, dostarczył nam właśnie scenariusz testowy. BlazeMeter, nie wiem, czy ktoś korzystał, ale jest dosyć drogim narzędziem. Mniej więcej za taki półgodzinny test na tysiąc userów to jest około stu dolarów. Więc aby tych testów móc, móc wykonywać troszkę więcej i ym, mieć większy podgląd na to, co robimy, czy, czy nasze zmiany faktycznie przynoszą dobre rezultaty. Użyliśmy własnego klastra do testowania. Wgraliśmy tam JMetera, mogliśmy sterować, mogliśmy rozbudować ten klaster, tak jak wcześniej mówiłem, do sześciuset maszynek. I taki test z, na pół godziny dla pięćdziesięciu userów, z, dla, przepraszam, pięćdziesiąt maszyn na pół godziny tysiąc userów kosztował nas na Azure dwa dolary. Na BlazeMeterze było to sto dolarów, także dziewięćdziesiąt osiem dolarów oszczędności na takim średniej wielkości teście. Aby troszkę zwiększyć wiarygodność testu, użyliśmy również crawlera do nagrzewania cache'a. To jest też bardzo fajny sposób, aby wdrożyć to w proces deploymentu, ponieważ nigdy nie jest tak, że klienci, zwłaszcza dwa i pół tysiąca klientów, trafia na sklep po, świeżo zdeploy-, po świeżym deploymencie, gdzie tak naprawdę nikt wcześniej na tym nie był. Więc puszczamy crawlera, który nagrzewa cache, a następnie puszczaliśmy test, który działał tak jakby na gotowym serwisie. czterdzieści cztery maszynki, Elasticsearch dwadzieścia giga, baza danych dwieście dziesięć, siedemset procesorów, ponad dwa i pół tera ramu używanego. No to musi kosztować. Czy ktoś ma pomysł, ile to może kosztować? Jakie to są stawki miesięczne?
Około stu dolarów za maszynę, czyli będzie siedem i pół tysiąca dolarów.
siedem i pół tysiąca dolarów miesięcznie. Ok, ktoś jeszcze? Yy, koszt takiego klastra jest to około trzydziestu tysięcy dolarów miesięcznie. Myślę, że dosyć sporo, yy, bo to oznacza, że w ciągu godziny spala czterdzieści jeden dolarów, a w ciągu tej prezentacji już zużyto dwadzieścia i pół dolara. Natomiast nie jest aż tak źle, jakby się mogło wydawać, ponieważ yy, podpisując umowę z Azurem możemy troszkę negocjować. Jeśli podpiszemy na rok, yy, jest to oszczędność czterdzieści jeden procent, jeśli na trzy lata może być to około sześćdziesiąt cztery procent, to jest według kalkulatora Azura. Natomiast możemy jeszcze z nimi indywidualnie negocjować, plus yy, możemy się odezwać do Cloud Service Providera, gdzie też są troszkę inne stawki.
No i musimy pamiętać, że to mm, nie cały czas serwis działa na tak rozbudowanym klastrze. To jest tylko na wypadek wyprzedaży, Black Friday czy, czy innych tego typu eventów. Natomiast zazwyczaj działa to na dużo, dużo mniejszej e, objętości. Także na pewno jest oszczędność, na pewno e, to będzie kosztowało taniej niż trzydzieści tysięcy dolarów. Jednak e, gdybyśmy chcieli mieć cały czas tak rozłożony klaster, jest to tak duży koszt. Dzięki, że mogłem się z wami spotkać. Czy ktoś ma jakieś pytania jeszcze? Brak? W takim razie dziękuję.